Tu na trasie z Bukowca do Wołkowyi. Dopływ Solinki do Sanu. Widać stan obecny. Dokąd sięgały wody. Strumyczek, tam mało co tej wody dopływa. Tu już 10 metrów. 8 może. Brzeg. A z tej strony straszne. Tu pełno rybaków zawsze. Łapało ryby, nawet jesienią. Teraz nic. Nie wiem, czy tu w ogóle coś pływa. Zalewu nie widać. Oj, rozpacz. Nie będzie.